Jak cię boli szczoteczka? Ona jest za twarda. Trzeba było se wziąć swoją. Kto jeszcze nie ma, wszyscy mają. To włączam stoper i myjemy. Ej, a wiesz, że oni do tej pasty dodają trucizny? Co ty gadasz? No serio, mnie mama wypisała. Ech. Ale Amelka, nie przerywamy, szorujemy jeszcze dwie minuty. Najdłuższe trzy minuty w moim życiu. Proszę pani, a na pastą na buta? Jak ktoś musi wypluć, to do zlewu. Czyli można wypluć? Nie. Proszę pani, mi leci krew. To znaczy, że ząb ci zaraz wypadnie. Co? Nie, no to stały. Ha, no to będziesz mieć przerwę na papierosa. Adaś, co ty mówisz? Mój tata tak mówi. Chyba muszę sobie porozmawiać z twoimi rodzicami. Proszę pani, długo jeszcze. Jeszcze 50 sekund. Proszę pani, ona mi wsadziła szczoteczkę w oko. Ale w sumie możecie już wypluć i wracać do klasy. Ostatni...